Nasi kierowcy mają jedną wspólną cechę. Z różnych powodów nie potrafią prowadzić samochodu. Za kółkiem stają się albo ofiarami losu, albo piratami drogowymi. Tamują ruch w mieście, łamią wszelkie przepisy. Ale my to zmienimy. Choć nie będzie łatwo. Zobaczycie państwo sami. Zapinamy pasy i ruszamy. Uliczka jak uliczka. Kręta, śliska, kocie łby i pod górę. Tu się odbędzie kolejny sprawdzian. Zawodnicy mają dojechać, zatrzymać się, wysiąść, wziąć ten zapasowy samochód, wsiąść i odjechać. Tylko tyle. I aż tyle. A my oglądamy drugą grupę w znanym już zadaniu. No, kto ma ustąpić? Chyba ten, kto ma gorszy klakson. Mocne starcie. Walka na klaksony. Czoło w czoło. Pan Kuba ustąpił. No, ale kosztem opony. Przypominam, że z tyłu siedzi nasz człowiek. To jest instruktor. Oty na wszelki wypadek.
Wsiadłeś i samochód zjeżdża.
Wiesz, dodatkowe sto pięćdziesiąt kilo obciążenia robi swoje.
A w akcji pan Romek. Do tej pory znakomicie.
O matko i córka drapieżna. No to się trafiło.
O, i kolejne bliskie spotkanie trzeciego stopnia. Kto ustąpi? Pan Romek okazał się ustępliwy.
Jest na ręcznym? O, to ręczny to jest do dupy.
Proszę Państwa, są dwie szkoły pobierania resoraka ze stołu. Albo z tyłu samochodu, albo z przodu. Pan Roman wybrał tył.
O, jaki ciężki.
No, resorak.
Mówiłem, resorak, bawiłem się kiedyś takimi.
Gdzie mam ten hak? Jest.
I pan Romek wykonał zadanie.
Tutaj, tak?
No, pewno tak. Stop. Ręczny dobrze zaciągnął.
O Jezu, kochany, ilu on ma? No, zacz.
W porządeczku, panie Romanie. A teraz rusza pani Teresa z córką Anną. No, radzę uzbroić się w cierpliwość. Pani Teresa bardzo nie lubi jeździć pod górę, a do tego często gaśnie jej silnik. Czy tym razem też tak będzie? No, poczekamy, zobaczymy. Na razie idzie świetnie, jak nie u pani Teresy.
A, chyba y, w złym momencie to powiedziałem. A do stolika, o, widzimy, jakieś dwa metry. Wystarczy wysiąść i, i resorek nasz.
Cofa się.
A nie, to teraz będzie jakieś trzy metry.
No to nie. Na luzie nie. Na biegu nie. Jedzie? Jedzie, toczy się.
O, to już będzie około trzech i pół. No nie wiem, czy pani gazem to nadrobi. Tereso, tam już, tam już pani była.
Nie podjadę.
Do stolika, do stolika.
Co nie? To działa, nie działa.
Działać to działa.
To dlaczego nie, nie trzyma?
No bo masz za wysoki skos.
O, ciekawe określenie. Yy, za wysoki skos. To jest tak jakby za nisko w bok.
Nie wiem dlaczego.
No, stromo.
Czy moim zdaniem powinnaś w ogóle dalej podjechać.
Dalej jechać?
Mhm. Ale ja się nie znam, bo ja nie mam prawa jazdy.
Nic jedzie. Najwyżej będzie gorzej.
Dobra, zacznijmy jeszcze raz. Na dół. No, wystarczy.
Znaczy nie marnowałam.
I, i pod górę do stolika. No, pani Tereso.
No nie.
Musisz na ręcznym podjeżdżać, nie dojedziesz.
Pani Tereso, no, kita.
Brawo.
Nie wiem, czy jest za co na razie, ale próbujmy.
Cholera. Do przodu, nie do tyłu.
Byle nie skosem, byle nie skosem. Pod górę.
Uff.
A była pani tak blisko.
Znowu nie ukończysz ostatniego zadania.
No coś w tym jest, że ostatnio mi nie wychodzą.
Coś w tym jest, że pod górkę nie wjeżdżasz.
No nie wiem, nie wiem, córeczko.
O, o, znowu sprzęgło schajcowałam.
No chyba gumę palisz, nie sprzęgło.
Nie.
No, no, co to jest? Bo czuć coś, ale...